Możliwość, to całkowicie po prostu zostawić sobie tylko 10 gołębi czy 15, żeby było tylko, no bo nie mam zbytnio czasu na to, no i nie zawsze jest tak, jak powinno być może to. Tu jest następny gołębnik. To jest następny gołębnik samczyków. Tutaj ten gołąb to jest bardzo ładny gołąb. Miał jako roczny 11 konkursów. W tym roku ma 10. Zresztą drugi zespół lotników tutaj jest u mnie w gołębniku. Tamten u góry płowy ma 10 konkursów też. Tak, tu jest kilka gołębi takich, co po prostu latają. Jest sporo gołębi takich, co latają bardzo dobrze. Tu jest wszystko z tych gołębi, które tu są. To są przelotowane gołębie i tak samo w tym gołębniku jest tutaj wyjście na wojlerę. Otworzymy, bo to jest zawsze otwarte. Wyjście na wojlerę w tej chwili jest otwarte, że gołębie wychodzą sobie spokojnie tam i wanna jest otwierana i mają możliwość kąpieli, jeżeli wlewa się wodę i mają możliwość kąpieli. No, to jest bardzo piękny gołąb. Tu jest następny gołębnik samczyków. Ta część przeszła z tamtego tutaj. To są wszystko samczyki. Tutaj te dwa gołębniki w sumie są otwarte, także młode samce sobie obierają duki, gdzie im pasuje. Tu jest dość istotne w gołębiach latających, żeby pojniki były na podwyższeniu, żeby pył, który gołębie, wiadomo, gołębie wydzielają pył, nie jest on za bardzo zdrowy nawet dla nas, ale najlepiej, żeby on do pojników nie, żeby on nie wpadał bezpośrednio do pojnika, dlatego tutaj jest on podwyższony. Pod spodem niejednokrotnie są Deski zabite jest, a tutaj są zrobione takie kratki, że pył, który pióra, wszystko gołębie same wdmuchują pod spód. Później to się to wymiata. Po prostu tak, że nie ma problemu. Gołębie z układem oddechowym nie mają specjalnego problemu. Istotna bardzo jest też wentylacja. Tutaj u góry, z tamtej strony gołębników i tu jest siatka u góry i tu jest taki, to jest blacha aluminiowa z bardzo małymi otworami. Także tu nic nie wejdzie, ale jest wyciąg do góry i tu wszystkie gołębniki wentylacją są połączone. Także z jednej strony zobaczymy tam u samic. Zaraz będzie to widoczne. Tutaj u samic z tej strony. Tutaj są samice, one odpoczywają w tym gołębniku. Tak, tutaj też im otwieramy. To jest gołębnik samic, z jednej i z drugiej strony, także one tutaj swobodnie sobie chodzą. Jeżeli w czasie lotu, tu jest zagradzane, tu otworzę wyjście na wojlerę, chociaż już jest późno, ale tu one wyjście mają na wojlerę cały czas. Także w czasie lotów ta część tylko tutaj, ta część jest dla samic. Tam jest przegrodzone i w tamtych gołębnikach, tutaj z tej strony zobaczymy, tu w tym gołębniku, gdzie w tej chwili przebywają, tu w tej chwili przebywają samice z rozpłodu, część, żeby tam nie było za dużo, i są regały tu dla młodych. I tu zbytnio wiele światła nie ma, teraz jest zapalone ze względu na to, że jest okres zimowy, także tak bardzo tutaj tak. Także wentylacja tutaj jest, o właśnie, co jeszcze chcieliśmy zobaczyć, że tu wentylacja jest bardzo, bardzo dobra, po prostu gołębie potrzebują dużo powietrza, no, dużo, dużo. Z tamtej strony, jeszcze raz zobaczymy tu sami, z tamtej strony jest siatką zagrodzone, że tutaj nic nie wejdzie, ale jest powietrze, tutaj proszę zobaczyć do góry i tu jest siatka i aż do tamtych gołębników do końca. Także przez te wszystkie gołębniki, zobaczymy dalej, i tu przez te wszystkie gołębniki Tu aż do pierwszego. Tylko nie nagraj tych. I tutaj o, ta siatka jest tutaj. No. Także zobaczymy. Jeżeli chodzi o wyniki, no to w roku 2010 wyniki, to ja byłem jako drużyna pierwszy wicemistrz oddziału koszalińskiego, drugi zespół był pierwszym przodownikiem, Szyjka Janusz. Także to dwa zespoły powiedzmy w czołówce to jest bardzo dobrze, według mnie. W roku 2011 supermistrz oddziału Mackiewicz Janusz i Jadwiga. To są tu z tych gołębników gołębie wszystkie, bo były dwa zespoły rotowane, to jeszcze prawdopodobnie nie było tak w istnieniu oddziału Koszalin, żeby i w ogóle, żeby z jednego gołębnika dwa zespoły pierwsze i drugie miejsce zajęły. W 2011 również w GMP pierwszy wicemistrz Mackiewicz Janusz Jadwiga, kategoria C, drugi wicemistrz Mackiewicz Janusz Jadwiga, kategoria M, pierwszy wicemistrz, drugi roczniak oddziału, Puchar Prezesa, pierwszy zespół, zespół lotników, piąty, gołąb długodystansowy, drugi, trzeci. W roku 2012 zmieniły się zasady współzawodnictwa i również ze względu na to i na zmniejszenie hodowli zgłosiliśmy jeden zespół. Także wyniki supermistrzostwa, no gołębie młode, troszeczkę nie było czasu zbytnio dopilnować bardziej może, ale źle i tak nie było w supermistrzostwie. Drugi wicemistrz oddziału, 5 z 50 mistrz oddziału Mackiewicz Janusz i Jadwiga, 10 całości mistrz Mackiewicz Jadwiga Janusz, kategoria C, drugi wicemistrz, kategoria M, drugi wicemistrz, najlepszy lotnik oddziału samiec, drugi zespół lotników, mistrzostwa samic, pierwszy wicemistrz, Także wyniki tutaj nie są złe, bo w ciągu w supermistrzostwie w ciągu 3 lat pierwszy, drugi i trzecie miejsce to na pewno nie jest źle. Moim zdaniem. I tutaj duża zasługa jest właśnie, tak jak już mówiłem, jest duża zasługa żony, bo opiekować się podczas mojej nieobecności, opiekuje się gołębiami żona, a kolega no, pomaga w dowożeniu, w wywożeniu na loty. No i tutaj przy obowiązkach, wiadomo, przy gołębiach, że zawsze zajęcia są. Także przejdziemy, zobaczymy do ogrodu. Tutaj są gołębniki, gołębie, które wysyłane są na loty. Z drugiej strony z tyłu jest dom, w którym można również wynająć pokoje. Jesteśmy położeni 2 km od Mielna Koszalińskiego, także jest możliwość wczasów tutaj. Jeżeli jest bardzo, bardzo mile by hodowcy byli widziani, to hodowcy gołębi pocztowych, bo jednak mieliby na co popatrzeć też tutaj. Także serdecznie ze żoną zapraszamy. Jeżeli chodzi o parkowanie, także można tutaj samochód swobodnie zaparkować, bo miejsca koło domu jest dużo. Nie będzie problemu, a wywiad jest związany z tym, że zamierzam po prostu sprzedać gołębie. Cena by była od 100 zł, powiedzmy, od gołębia rozpłodowego. Jeżeli nie sprzedam wszystkich, to będziemy lotować. Jeżeli by się udało sprzedać, to po prostu zlikwidujemy hodowlę gołębi, bo zdrowie nie pozwala za bardzo.